Dopada cię frustracja? Hm, to nic złego. Ja też tak mam, wszyscy tak mamy. Frustracja i niezadowolenie atakuje nas niezależnie od wieku. Nie patrzy, czy jesteś dzieckiem, czy jesteś osobą dorosłą, dojrzałą w wieku starszym. To nie ma w ogóle <clears throat> nic z tym wspólnego, w jakim wieku jesteśmy, ale świadomość ma ogromny wpływ na to, jak często odczuwamy frustrację. I już spieszę z pomocą i wyjaśnię Ci, dlaczego frustracja i świadomość są tak mocno ze sobą związane i dlaczego warto pracować nad tym, aby być świadomym tego, co czujemy. Jeżeli odczuwasz niezadowolenie, to ono się pojawia w jakiejś bardzo konkretnej sytuacji. Złość, frustracja, niepokój, lęk, niezadowolenie to są emocje, które najczęściej idą parami. One oczywiście nie wszystkie są uczuciami. Uczucia to są te długotrwałe, emocje to są te, które trwają dość krótko i są bardziej intensywne. Więc jeżeli to czujesz, to znaczy, że twoja potrzeba została niezaspokojona. Co to znaczy? To znaczy, że ja w danej sytuacji mam jakąś wizję czegoś. Jeżeli ktoś ze mną rozmawia, to chcę, żeby był kulturalny, miły, sympatyczny, ciepły i najlepiej, żeby wiedział, co ja chcę usłyszeć. I wtedy jest okej. Ale jeżeli pojawia się ktoś, kto nie spełnia tych oczekiwań, będzie budził w nas frustrację. Tak samo jak w sytuacjach, kiedy bardzo, bardzo chcemy na coś zapracować, bardzo się staramy, żeby coś nam wyszło, a niestety to się nie udaje. No i wtedy mamy znowu wizytę frustracji, która coś nam komunikuje. I to jest bardzo ważne, żebyśmy nie reagowali impulsywnie, bo to my podejmujemy decyzję, jak zareagujemy. Wiadomo, że w momencie niezadowolenia, tej frustracji, to jest taki wulkan, który emocji, który do nas przychodzi, czasami nas zaskakuje pod wpływem jakiejś sytuacji, nie wiemy, co mamy zrobić, no i wypalamy. I to jest ten moment, nad którym możemy kontrolować. Ty nie martw się, że pojawia się frustracja, złość, niezadowolenie i cała reszta gama uczuć, bo one w nas mieszkają, one w nas są i są całkowicie naturalne. Jednak to, co ty zrobisz pod wpływem tych uczuć, to już jest w twojej woli, to jest twoja sprawczość. Ty możesz decydować o tym, jak zareagujesz i co zrobisz. Więc jeżeli zdecydujesz, że krzyczysz, że jesteś bardzo mocno eskalująca, eskalujący emocjami w takim sensie, że mówisz przykre rzeczy, krzyczysz, pokazujesz jakby swoim zachowaniem, trzaskasz drzwiami, gestykulujesz, uderzasz w coś, rzucasz czymś. To to jest zależne od ciebie i na tym możesz popracować, bo nie sama złość jest, jest zła. W niej nic złego nie ma. Złe jedynie może być twoje zachowanie i to, co z tym zrobisz. I teraz najważniejsza informacja. Lepiej zajmij się, zamiast krzyczeć, walić drzwiami, zajmij się tym, aby odpowiedzieć sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Po co ja w tej sytuacji dzisiaj odczułem, odczułam złość? Ta odpowiedź jest niezwykle ważna. Jeżeli odpowiesz sobie na pytanie, po co ta emocja się u mnie w tej konkretnej sytuacji pojawiła, będziesz wiedzieć, co możesz z nią zrobić. Dlaczego ja poczułam, poczułem to w tej sytuacji? No, bo było to i to, mi się nie spodobało, to i tamto. Okej. I to jest ważna informacja. I teraz pada następne kluczowe pytanie. Co możesz zrobić w tej konkretnej sytuacji, aby nie odczuwać tak dużo frustracji? Czyli jeżeli poczułam się zła, bo spotkałam się z kimś, kto do mnie brzydko mówi, kto mówi w sposób niekulturalny i niemiły, to co ja mogę zrobić w tej sytuacji, żebym się lepiej poczuła? Pierwsza myśl, zastanów się, dlaczego utrzymujesz relację z osobą, która w ten sposób do ciebie mówi. Dlaczego czujesz frustrację w sytuacji, kiedy ktoś jest niekulturalny wobec ciebie? Bo przekracza pewnie twoje granice. Więc to dobrze, że ta frustracja przychodzi i się na to złościsz, bo nie możesz pozwolić na to, żeby ktoś twoje granice przekraczał. Jest to naturalne i oczywiste. Nie złość się na siebie, że się wściekasz, kiedy ktoś wtargnął w twoją osobistą przestrzeń i nie jest ci z tym wygodnie. Jeżeli w sytuacji rozmowy z partnerem albo partnerką odczuwasz złość, to też zadaj sobie te dwa bardzo ważne pytania. Dlaczego to poczułem, poczułam w tej konkretnej sytuacji i co mogę zrobić, aby moja potrzeba została zaspokojona, chociaż częściowo, albo żebym nie czuł, nie czuła się na tyle zagrożona, że ta potrzeba nie zostanie spełniona. Mamy tysiące, tysiące takich sytuacji. Zacznijcie siebie pytać. Potraktujcie siebie poważnie i pamiętajcie, frustracja to jest wspaniałe źródło informacji. Nie trzeba się na nią wkurzać. To jest jakby takie fajne zagadnienie do tego, aby dowiedzieć się o sobie czegoś więcej. No tylko pytanie, co ty dzisiaj i, na przed, i podczas kolejnych dni z tym tak naprawdę zrobisz? Zastanów się. Do zobaczenia.